Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z Undergrounda. Ludzie, po ostatnim materiale z tej gry zostałem spsioczony, że nie umiem jeździć dragów, że jestem ślepy, bo nie trafiam w perfekty. No i obiecałem jednemu z moich widzów w komentarzach, że w następnym materiale właśnie przedstawię wam, jak przejeżdżam perfekcyjnie. Teraz macie okazję zauważyć ten przejazd, oczywiście na hardzie, ruch uliczny włączony. No i powiem tak, o ile na starcie nie trafiłem może w perfekt, ale udało mi się good trafić, czyli całkiem nieźle, to potem, jak widzicie, całkiem zgrabnie wygrałem ten wyścig, bo dodałem w miarę wcześnie nitro. Tutaj to jest jedna z tych gier, gdzie trzeba w miarę wcześnie dawać nitro, żeby się wepchać przed przeciwnika, no i później się modlić, żeby nas nie objechał, albo mu zajeżdżać drogę. No i widzicie, udało mi się dojechać do mety pierwszym. Oczywiście inni popełnili jakieś tam błędy. No ale drugi przejazd, gdzie wystartowałem z perfektem, później wszystko było na perfekta, jak możecie teraz zaobserwować. No nie poszło już tak pięknie, więc nie zawsze perfekt gwarantuje nam zwycięstwo. Trzeba też mieć sporo szczęścia. No okej, a my przechodzimy już teraz do kariery, do tego, co nas czeka. Dzisiaj nas czeka turnament, który sobie ostatnio odpuściłem, bo turnament, wiadomo, rzecz dość rozbudowana, dlatego lecimy sobie z turnamentem, weźmiemy sobie hard, bo jest spory hajs. A że oczywiście ja tego hajsu potrzebuję zawsze jak najwięcej, nawet gdy nie mam na co go wydać, to i tak zawsze mieć dobrze jak najwięcej hajsu. Dobrze, jest moja Subaryna. No i jest Civic. Zobaczymy, czy ta zmiana, której dokonałem, wyjdzie mi na zdrowie. Zobaczymy, ile wolniejsza będzie Civiczka. A może wygra, kto wie. Oczywiście nie jestem za tym, żeby wygrała, ale radzi sobie ładnie. Boją się skrótów, jak wszystkie boty. Ale to nawet lepiej dla mnie, bo tracą na tym sporo cennych sekund, których później, no ciężko im odrobić. Oj, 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 hamulec, hamulec! Szczerze powiem, o ile lubię świst turbiny w samochodzie prawdziwym, o tyle tutaj jest on lekko irytujący. To jest taki coś jak odstraszacz na komary, taki, nie wiem, czy to słyszycie, bo tutaj teraz gadam do was i w ogóle muzyka leci, dźwięk silnika, ale ja to słyszę doskonale. O i teraz, w tym momencie, taki kurwa, żeby ci nie było łatwo. Coś za coś. Turbina dodaje mi więcej mocy, ale... Oj, to jest oczywiście tor, fuck. Ale znów wkurza. O proszę, neon, neon, co on wyprawia? Naćpiął się.
Neonik, zgrabny wozik. Oj, oj, chyba na tyle zgrabny, że co kierowca nierozgarnięty. No, oczywiście, jak na hardzie zawsze się dzieje dużo. I zawsze dzieje się tyle, że muszę być w pełni skoncentrowany. Jak myślicie, wyjedzie coś? Nic. A, jechało, już jechało. Oj. Oj, błąd mój, tak, oczywiście, że mój błąd. Jak się tu patrzyło wstecz? B. Tak, ja już E naciskam. Chyba nie muszę mówić, w jakiej grze E odpowiada za spoglądanie za siebie. I proszę, bez nitra dało się wygrać. Także nie jestem ciotą. <laughs> No, także ten. Dobra, imprezka, pierwsza Supra. No, Civic na trzecim miejscu. Neon, no, spora strata tylko i wyłącznie przez to, że wygrzmocił. No i dobra, punkciki pierwsze są. Także mamy jakiś tam winyl. No i lecimy z Next Race. Oczywiście nie ma innej opcji jak odniesienie zwycięstwa. Nie pozwolę już na to, żeby się trzeba było zniżać do easy. Bo to jest poniżenie, no co jak co. Ale dla mnie, jako dla gościa, który na undergroundzie połamał... Kuźwa mać. Połamał mleczaki, no wręcz. To jest upokorzenie jazda na easy. Pojedziesz skrótami. A cież, cholera jasna! Dobra, nie popuścimy tu. Musimy kontrolować. Civic jest tuż za mną. Teraz... O Jezus Maria. Spokojnie. Pojedziemy tędy, bo jakoś mi się tam za dobrze nie kojarzy tamten skrót. Tam zazwyczaj mi coś gorzej idzie. No, oczywiście klasyczny przejazd po tej trasie. A Jezu! Mogłem to wziąć zupełnie inaczej. I tego momentu nienawidzę. Pewnie już to wiecie, gdy oglądacie mnie, że ja właśnie tego momentu najmniej w tej trasie, najmniej lubię ten moment. Ło! Refleks szachisty. Dobrze. Także punkty stylu też ładne. Pojedziemy sobie znów tutaj. No jeżdżą trafiki. Odpuścimy sobie troszkę gazu, ale nie trzeba było aż na tyle. Można było jechać chyba nawet i na wciśniętym pedale. Podoba mi się ten spoiler. O ile no już wyrosłem, mi się wydaje, z takich szybkich i wściekłych spoilerów, że tak powiem, to akurat ten jest taki fajny, nie jest przesadzony, jest po prostu idealny, mi się wydaje. Dodaje samochodowi, o Jezu, nie wiem, czemu ja to zrobiłem. O!
Nie wiem, czemu ja to zrobiłem, ale okej. Jakieś takie tiki nerwowe. No i spoiler bardzo, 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 bardzo gustowny. Także raczej będę go stosował w swoich wozach. Dobra, tym razem musiałem wykorzystać nitro, znaczy, czy ja wiem, czy musiałem, po prostu bałem się, żeby mi ktoś tam nie najechał. No tym razem widać, że Neon jednak potrafił zdziałać coś, o ile nie zostanie tam zmieciony przez trafika w międzyczasie. No i pięknie. No i tak, chyba trzeci i ostatni, ale nie jestem pewien. Zaraz się przekonamy, oby teraz start był dużo lepszy niż ostatnio. No i mamy kanał, tak! Jak ja lubię to miejsce, oj, ja ciesz. O tak, widać, że Civic też dobry start ma, naprawdę dobry. Ale ulewa! Ja przecież pierdzielę, nie wiem. Okej. Niestety nie chcę podgłaśniać tej... O Jezu, pomyliłem się, już mnie... Nie chcę podgłaśniać tej muzyki, bo po prostu nie będę słyszał własnych myśli, ale muzyka jest tu <laughs> naprawdę kozacka i... Kuźwa, za samą tą muzykę chce się jeździć. I czuć te emocje, no po prostu... Przydałaby się tu taka soczysta powtórka po wyścigu. Taka soczysta w stylu Szybcy i Wściekli. Byłoby naprawdę, myślę, grubo. I jeszcze z tym podkładem dźwiękowym. O Boże, to by był miód. Można by z tego dobre filmy kręcić. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jestem ciotą XXI wieku. Ha, nie tylko ja! Witaj w klubie! Czym ty jechałeś? Supra, czyżby Supra czy Neon? Bo wiem, że Civic mnie objechał. Teraz Supra. Zwracam uwagę na to znów, kto tam wywalił i zaraz mogę znów skończyć. Co mu się stało? O nie, dobra, jedzie. O, w San Andreas dostałbym już nagrodę za jazdę na dwóch kołach. Dobra, nie popełnię tego. <laughs> Teraz na pewno nie popełnię, bo już nie będę jechał tym fragmentem. No, tak miałem dosłownie miałem z tym problemy za młodu. Także jak widać, dużo się nie zmieniło pod tym względem. Znaczy nie, no wiadomo, teraz nawijam tutaj gadki jakieś, coś pierdzielę o jakichś filmach. No dobra, nie trzeba było nitra też używać. No tak widzicie, na hardzie też można spokojnie wrócić na pierwsze miejsce, nawet po takiej wpadce jak ja. No, z tym, że ja miałem sporą przewagę. Także gdybym, powiedzmy, bił się o tę pozycję, powiedzmy, był sekundy przed drugim, I zaliczył taką wpadkę, mogłoby być ciężko, no ale z pomocą nitra wtedy by się tam nadrobiło pewne rzeczy. No i to jest koniec. Także 10 punktów przewagi na drugą Suprą Takashi. Nie pokazał tutaj, znaczy w sumie tam trzeci też miał 14 punktów. I proszę, dodany hajs. I tak, mamy jakiś tam coś tam, performance upgrade. Zaraz się temu przyjrzymy. Proszę, z nitrem na czele. Także powracamy sobie do garażyku i będziemy instalować podtlenek drugiej klasy. No to instalujemy. Customize, performance. No i dobrze, no i dobrze. I co tu tak? Zmniejszenie wagi <clears throat> drugiej klasy. Jak widzicie, poprawia mi to zarazem przyspieszenie, jak i prowadzenie, czyli no plus wielki, bo o ile dobrze pamiętam, to nie, właśnie Supra, nie, Boże, Supra, jaka Supra? Subaru miała lepsze przyspieszenie od Civica, także będzie miała jeszcze lepsze, no i prowadzenie. Prędkość maksymalna mi się tutaj nie zmienia. Wszystko ze Sparco, więc weźmiemy sobie i tak trzeci. Jakoś tak zawsze biorę trzeci, nie wiem, no po prostu tak mam. Tu mamy, proszę bardzo, zawieszenie. O, jak siada ładnie. Popatrzcie, o ile nam się też prowadzenie tutaj rozkłada, bo tam też kiedyś przy okazji Worda, jakiegoś tam odcinka, ktoś tam się zapytał, czy zestaw obniżający wpływa na prowadzenie się wozu, czy po prostu jest, samochód jest w jakimś sensie lepszy, nie wiem, lepiej się prowadzi, lepiej przyspiesza, czy cokolwiek, lepsze osiągi ma. Szczerze mówiąc, nie ma lepszych. Tak mi się wydaje, że to no nie jest to połączone z osiągami, no ale tak na dobrą sprawę powinno być, bo no jak tu widać nawet, jakby wam to powiedzieć, no po prostu ciężar samochodu, środek ciężkości jest położony niżej, przez co no samochód lepiej trzyma się w zakrętach. Oczywiście nie zawsze to działa, no bo nie zawsze, jeżeli przesadzimy z glebą, no to możemy zaszkodzić tylko naszemu pojazdowi. No i proszę, przyspieszenie i top speed, ale oczywiście tutaj, no nie, no oczywiście, że nos. <clears throat> Dobra, i to jest wszystko. Wizual nic na razie. Troszkę mi się nie podoba ten pomarańczowy kolor, ale już nie będziemy wybrzydzać. Lap knockout. Ludzie, bierzemy, bierzemy i oczywiście na hardzie będziemy znów się pocić, żeby nie odpaść. Cholera! Ale trzeba się popocić. Mam w ogóle bardzo ładną pogodę za oknem. Nie widzicie tego. No cóż, mam nadzieję, że wy też macie taką pogodę. Aż się chce nagrywać, aż się chce po prostu ścigać. Aha, i też możliwe, że... Znaczy, będę odpowiadał podczas jazdy. Na razie tutaj chcę wyjść na prowadzenie. Myślałem nad dodaniem kamerki do moich nagrań, bo teraz mam taką możliwość, nawet nie mam żadnej kamerki, po prostu z telefonu bym nagrywał.
Bo mam całkiem niezłą kamerę w telefonie, także myślę, że mogłoby to wyjść całkiem nieźle. Zobaczymy, jeszcze przemyślę to, chociaż nie jestem zwolennikiem pokazywania swojej mordy, eksponowania na YouTubie. No, nie chcę tutaj za dużo mówić, ale wkurwiają mnie takie rzeczy, że ktoś myśli, że kurwa oglądają ludzie dlatego, że są, nie wiem, że są ładni. Ja pierdolę. Mnie to wkurwia strasznie, bo ja oglądam na YouTubie zazwyczaj ludzi, którzy no mądrze prawią, nie? Którzy ani nie gwiazdorzą, ani tego, ani gdzie wklejają swój ryj wszędzie, gdzie się da. To dla mnie jest strasznie wkurwiające. Nie chcę oglądać twojego ryja, chcę oglądać twoje materiały, no. Cóż. A jeszcze najlepsze jak... A, zresztą. <laughs> Ja przynajmniej za dużo nie chcę gadać tutaj, żeby zaraz nie podpaść niektórym. Będzie ty chuju, osiągnij to co oni, pogadamy. Tak, dobra, teraz to przejechałem w miarę zgrabnie, chociaż i tak można było to lepiej zrobić. Przedtem, no zagadałem się o mordach, no i wyszło jak wyszło. W ogóle nie widzę sensu używania nitra. Oj, oj, jaki power slide piękny. Nie wiedziałem, że ta Subaryna lubi tak zamiatać dupą. No chodź tu do mnie, skarbeńku, chodź. Chodź, pozamiatamy razem. W jednym tempie. O kurwa! O kurwa, Piotr Żyła. Krzychu! Imprezą teraz! Widzieliście ten... Jest taki jeden mem na necie. Rozwalona Subaryna <laughs> i napis koniec imprezy. <laughs> Kosmos. Bo pewnie już każdy widział impreza na Ibizie. Bo to jest klasyk. Ale koniec imprezy jeszcze nie widziałem, a całkiem fajnie wygląda. Dobra, bierzemy się, bo nie chcę być wyautowany. Pojechałem dłuższą trasą. Chyba nie zdążę. Chyba nie ma szans. Niech to dunder świśnie! Fuck this shit! Shit! Jesteś pizdą, ciotą, kretynem, debilem, osłem, baranem, durniem, poconem, bęcwałem, cymbanem, tumanem, kurwa, w chuj. Chyba znalazłem swój perfekcyjny tor jazdy. Akurat zaraz przed metą, bo ja robiłem błąd, jechałem prawym odnóżem. Zaraz wam zademonstruję, jak to trzeba wziąć ten zakręt, żebyście sami zresztą wiedzieli, jak to robić. A że ja czasami nie zwracam uwagi na pierdoły takie jak... No akurat tego miejsca jeszcze nie ogarnąłem, więc tu zamknijcie oczy. Nie, po prostu...
Dobra, i tutaj trzeba jechać w lewo, jest dużo krócej. No i później tak ładnie można wypaść, przejeżdżając od razu na prawy pas, robiąc sobie naprawdę dobrą pozycję. Tutaj możemy sobie ciągnąć, sypać i w ogóle. Tutaj warto przyhamować. Znaczy warto, no zależy, jak tam wpadniecie w ten zakręt. No i można tak to zrobić. Także i wtedy można tu wszystko na spokoju brać. Tylko on strasznie lubi wpadać w poślizg. Ja rozumiem, ja lubię drift, okej, ale czasami by wypadało panować swoje zapędy. Bądź powściągliwy, please. Dobra, no niestety znów popełniłem malutki błąd. Ale to nic, bo i tak mnie tutaj raczej nie dopadnie koleś. Oj chyba, oj chyba, oj chyba! Dzień dobry. Trzeba opanować swoje nerwy i robić wszystko z rozsądkiem. Oczywiście walcząc o swoje pozycje, no i najlepiej by było spychając tutaj przeciwników. Spróbujemy wziąć ten zakręt, tu trzeba zwolnić. Trzeba go wziąć perfekcyjnie, skończyły się żarty. Można było się powygłupiać, ale teraz pora na coś bardziej profesjonalnego, żebyście nie myśleli ciągle o mnie jako o gościu, który się rozwala, no cholera jasna. Bliska. Skumajcie. Lecimy i koniec. Także tak można to brać. I uważać tutaj na te takie dziwne filary w murze. Ja wiem, co to jest. No po prostu coś, co mi ma za zadanie utrudnić życie. No ale tutaj widzę, że oprócz jeszcze tych filarów za zadanie ma mi tutaj utrudniać życie koleś w kupę. No naprawdę ci dziękuję. Dobra, no i mamy drugie okrążonko. Ciągle się bije z tym Hyundaiem. Zobaczymy, na ile tutaj będę mógł opanować swoje emocje, bo też podkręcam się tym gadaniem. Gdybym nie gadał, to inaczej jest opanować te emocje. No najgorzej jest tu przejechać podczas ostatniego właśnie okrążenia przez te filary, bo no zresztą widzieliście już, jak to wyglądało. Ale mi tutaj dojeżdża, on z tym nitrem coś kombinuje. Koleś. Dobra, teraz jakiś tam błąd popełnił. Trasa jest krótka, no i wydawałoby się prosta. Znaczy ma dwa takie trudne elementy, o jak ten, którym można wziąć poprawnie, bardzo poprawnie i nie jest to wcale jakoś specjalnie trudne, co teraz wam udowadniam po raz trzeci z rzędu. No ale Ale no, potrafi sprawić problemy, gdy się rozluźnimy. Gdy jestem skoncentrowany, ok. A teraz zobaczymy, w jakim stopniu skoncentruję się tutaj. A, całkiem nieźle. Oczywiście można to było płynniej zrobić, bo ja tak praktycznie bokiem już wpadłem. No, <laughs> znów to samo, ale udało się, tym razem się udało. Finito! Race over. Także żółwik sam ze sobą. Żółw. Impreza. Dobrze. Impreza, impreza, impreza. Jest impreza. Okej, mamy 500. Poczekajcie chwilkę, tylko sobie tutaj. Dobra. Tak. No i idziemy na okładkę znów. A właściwie to nie. Okładkę, tak. Oczywiście, że okładkę. Tak, nic tutaj nie otrzymałem poza... Oj! Otrzymałem! Otrzymałem jednak. Jakie wstrętne, ale bierzemy. Tak, wzrośnie mi tutaj o ten jeden paseczek. O Jezu, nie wiem co wziąć, to wezmę. To mi w sumie to samo daje. A jakoś tak w miarę lepiej wygląda, mi się wydaje. Nic innego nie mam, także na razie musimy się tym zadowolić. Światełek też nie otrzymam na razie nic. Także musimy jechać na standardowych, no ale mam nadzieję, że już wkrótce. Teraz bierzemy się za drift! Drift. W ogóle to już 50 wyścigów za nami, ludzie. Mnóstwo. Ale jeszcze znacznie więcej przed nami. Okej, bierzemy się za to. Znów nic nie mówię, znów nic nie mówię, ale znów przesadziłem. Miałem się nauczyć jeździć Subaryną w drifcie. Niestety, no nie do końca mi to... Nie do końca miałem czas. 21. Dobra, niech będzie, troszkę <laughs> podgoniłem. Odpuściłem, już odpuściłem ten gaz tam przy wylocie, bo się bałem, że stracę te punkty. No a wtedy, no... Wiadomo, nie byłoby tak łatwo. W ogóle chciałbym podriftować, żeby mi ktoś dał szansę tak przewieźć się na jakimś placu. Jakimś takim mocniejszym wozem. Pokroju, no, wiem, RX-8. Ale kto tu mi... Zresztą najpierw trzeba by znaleźć osobę posiadającą taki samochód do driftu. Dopiero potem prosić. Ale nawet E30 byłoby niezłe. Bo jest lekkie, tył leciutki, napęd oczywiście tylna oś, co jest raczej chyba oczywistością w przypadku driftowozów. I tak, i popełniłem ostatnio taki błąd karygodny. Powiedziałem, że Eclipse tu ma napęd na przednią oś. Oczywiście to jest GSX, czyli z napędem na cztery koła. Jak tak wielki fan Eclipse'ów jak ja mógł popełnić taki błąd, nie wiem, no po prostu nie zwróciłem na to uwagi, nie wiem, sugerowałem się Wordem, to jakieś zaćmienie małe, nie? A w Wordzie jest GST oczywiście.
A tu GSX, który jest zresztą dużo mocniejszy niż zwykła wersja GS, co oczywiste. Ale słyszałem, że w GSX-ach lubią się strasznie te skrzynie dupić. Także tutaj to przeniesienie napędu sprawia problemy w GSX-ie. No, nie chciałbym robić co chwilę, więc raczej GS lepszym rozwiązaniem. No, może nawet GST nie jest złe.
Eddie owns the rankings. That dude is seriously in control.
Dobra. Okej, coś tam do mnie powiedziała, oczywiście nie zwracam uwagi. Jakieś winyle znów z dupy. No i 500 hajsu. I siódmy na tablicy driftu. Jest. Cholera, taka dobra nuta była, no a ja odpuściłem. No i teraz tak. Mamy Deal Yourself a Trading Hand. No i <laughs> co robić? Co robić, ludziska? Czy na hardzie? Spróbujemy na hardzie. Hihahaha, hua, ha, hua. Oczywiście wywaliło mnie z gry, bo zapomniałem frapsa sobie wyłączyć przy wejściu w wyścig. No, żeby wam znów to pokazać, po prostu biorę hard. No i tym razem wyłączę frapsa przy przejściu. Tak już po prostu musi być. Okej. Próbujemy raz na hardzie. Postaram się zrobić od razu perfekt. Boże, klisie! Dwie klisie! Zobaczymy, co jest trzeci. Subaryna, dobra. Pojedynek! O Jezu, wiem, już widzę, jak jest trudno. Nie! Chcę sobie dać szansę trafić w perfekt. Nie trafię. Nie trafię. Teraz nie trafię, na pewno. Niech to szlak! I tyle wyszło z mojego jednego razu. Strasznie krótki perfekt. Straszliwie. Ależ oni zapierniczają. Liczyć na błąd, liczyć na błąd. Kurwa! Nie wiem, czemu nie mogłem przełączyć biegu. Naciskałem A, nie wiem. No przecież tak się zmienia. O co tu chodzi? Come on. <clears throat> Także milion. Obej. <laughs> Nawet, widzicie, skoncentrowałem się na tym, żeby trafić w bieg i nie mogłem wypowiedzieć OK.
To o czym świadczy. Jest trudno, ale się uda. Jeszcze jump, niepotrzebnie, w sumie nie było sensu, no ale na medium się udało. Jak widać, drag... Okej, samemu mógłbym próbować, ale podczas nagrań nie mam sił do tego. No po prostu jakoś bardziej te emocje we mnie wtedy buzują. No i dobra, no medium, trudno. Po prostu trzeba się z tym pogodzić. Ale obiecać mogę, że w innych wyzwaniach na pewno nie zejdziemy poniżej harda. Niestety drag jest tutaj, no wymaga precyzji i spokoju, co przy nagrywaniu, no nie ma miejsca. Dobra, teraz widzicie 500, zapamiętajcie tę cyfrę, po wyścigu zobaczycie, że nie kłamię. Zresztą, co by to miało za sens, gdybym kłamał? Sam siebie bym oszukiwał w sumie. No a ja chcę mieć tutaj jakąś zabawę i jakieś emocje. A gdybym jechał na easy, no cóż, no objechałbym to, <clears throat> no może nawet dublując ich niekiedy. No ale no, szczerze mówiąc, nie byłoby tej przyjemności. To jest tak jak gra na kodach, na przykład w San Andreas, <clears throat> gdzie no za młodu sprawiało to przyjemność i przeszedłem kilka razy z kodami grę. No ale teraz no nie mam jakoś ochoty używać tych kodów. Szczerze mówiąc, wolę się pomęczyć, połazić, poszukać czegoś, uważać, żeby mnie nie postrzelono. No i tak samo jest tu. Wolę easy, wolę hard. Easy wydaje mi się takim oszukaństwem troszkę, takim kodem na to, żeby było łatwo. A ja tego nie potrzebuję, bo ja wierzę w swoje możliwości. Wiem, że tę trasę przejeżdżałem spokojniutko, na luziku, bez ciśnienia. Więc i dlaczego na hardzie tego nie mogę przejechać? Za młodu na medium raczej, no i na easy często, ale na medium tak starałem się. A teraz hard musi być. Tak, ostatnio coś trafiki sprawiają mi mniejsze problemy, tak tutaj czy i w Wordzie. Po prostu nauczyłem się je mijać, albo one po prostu zmieniły swoje podejście do mnie. Zacząłem je szanować. Ha! Tak, tłumacz sobie. Nikt cię nie lubi. Dobra. No i co? Chyba się obejdzie bez nitra. Chyba tak. O ile tutaj trafi. Tak. Najgorsze jest to właśnie, że to jest jeszcze na zakręcie. Dodatkowy problem. No i dobra, udało się, ludziska, udało się, jest! W sumie najwięcej problemu dziś było, no można powiedzieć, z dragiem, no i tym knockoutem. Knockoutem jeszcze tak trochę było też nieciekawie. Ale okej. Ale nie ma co narzekać, bo i tak całkiem ładnie. No i co nas czeka w następnym odcinku, bo to już jest koniec, nie ma już nic. Circuit i sprint.
Także mamy tor i sprint, przynajmniej na początek. No i będziemy znów cisnąć naszą pomarańczę, także dzięki ludziska i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, elo!
Trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only.